No, zajad mu! Masz w martwych sukcesy, no! Ej, ziom, co jest? Podaj, Blanta! Ty jarasz? Twój grad jara? Raczej kiedy sześć mleko matki, zielone. Słyszałem dzwonek, trudno go otworzyć. Zjerałem się. Uff. Gorąco tu nie O oh, kurwa U, źle ze mną Uf. Dam radę, dam radę oh. Beski tu, ale zrzut widzę śmierć Mamo oh. No i jak blancik? Zajebisty